Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Prażek. W tym filmiku spróbuję szybko omówić, na czym polega układanie kostki Rubika z zamkniętymi oczami. Nie będę w tym filmiku omawiać dokładnie jakichś metod, ale pokażę taki po prostu pojedyncze triki, dlaczego w ogóle ułożenie kostki Rubika w powiedzmy 30 sekund lub w minutę jest możliwe. Okej. Jak wiadomo, najpierw, żeby ułożyć kostkę, zawodnik musi ją zapamiętać. I teraz na czym polega zapamiętanie? Podstawowym trikiem w zapamiętaniu takiej kostki jest to, że zamiast zapamiętywać poszczególne kolory na kostce, czy coś w tym rodzaju, zawodnik zapamiętuje cykle po kolei, w które miejsce każdy klocek powinien pójść. I dlaczego to jest lepsze? Może zaprezentuję to po pierwsze na takim przykładzie. Mamy sobie 10 liczb i teraz chcielibyśmy je ułożyć w kolejności. Jeśli chcielibyśmy to ułożyć, nie wiem, znając wszystkie możliwe przypadki i coś w tym deseń, no to musielibyśmy znać około 40 tysięcy różnych algorytmów, prawda? Ale możemy to zrobić w bardzo łatwy sposób, używając tak naprawdę 7 algorytmów w tym przypadku. I jak to będzie wyglądało? Będziemy brali sobie pierwszy element i wkładali go na te miejsce, które powinno być i zamieniali go z tym elementem, który jest na tym miejscu. Bierzemy sobie siódemkę, która jest na pierwszym miejscu i wrzucimy sobie ją na to miejsce, bo mamy tutaj 8 liczb. Teraz bierzemy sobie piątkę, wrzucimy tutaj. Teraz bierzemy sobie szóstkę. Teraz bierzemy sobie trójkę, ósemkę i na koniec czwórkę. Jak widać, udało nam się w taki sposób ułożyć właśnie ciąg takich liczb, ani właśnie znając tylko 7 algorytmów. Ale nadal te 7 algorytmów to jest dość dużo. Szczególnie, że na kostce mamy o wiele więcej pól niż 8, szczególnie, że dochodzą takie przypadki, że mógłbym na przykład obrócić te liczby i tak też się dzieje na kostce, prawda? No i dlatego, żeby ograniczyć to i umożliwić w ogóle układanie z zamkniętymi oczami w łatwy sposób, Stosuje się jeszcze drugi trik, który polega na sprowadzaniu algorytmów, przypadków do jednego jakiegoś algorytmu. No i teraz, załóżmy, że znamy tylko taki algorytm, prawda? To jest taki trójcykl trzech krawędzi. Ta krawędź idzie w to miejsce, ta krawędź idzie w to miejsce, a ta krawędź idzie w to miejsce. Teraz załóżmy, że otrzymujemy taki przypadek. Mamy trzy krawędzie, ale nijak one nie są w takim rozłożeniu jak tutaj. I chcielibyśmy takie coś sprowadzić do takiego przypadku. Jak to robimy? Weźmy na przykład sobie tą krawędź i wrzućmy tu. Teraz, pomimo tego, że ta kostka wygląda trochę bardziej pomieszanie niż tutaj, mamy te trzy krawędzie właśnie w tej pozycji. I teraz, robiąc odpowiedni algorytm i wracając te pierwsze dwa ruchy, otrzymujemy ułożoną kostkę tak jak jest tutaj. Z innych trików. Powiedzmy właśnie mając więcej pomieszanych krawędzi. Załóżmy, że mamy coś takiego i coś takiego. Mamy sobie 5 krawędzi. Jak to rozwiążemy? Weźmiemy sobie jeden klocek i teraz będziemy wyznaczyć od niego algorytmy. Załóżmy, że od tego klocka. Ten klocek powinien pójść w to miejsce, a ten klocek powinien pójść w to miejsce. Czyli teraz chcielibyśmy na początku zamienić ze sobą trzy krawędzie. Jak to robimy? Sprawdzamy do tego samego przypadku. Czyli robimy tak, tak. Teraz ten klocek pójdzie w to miejsce, ten pójdzie w to miejsce, a ten tu. Wracamy w pierwsze ruchy. I ułożyły nam się dwa. Ułożyły nam się dwie krawędzie, a ostatni klocek wrócił nam na pierwsze miejsce. Dokładnie coś takiego samego jak robiliśmy tutaj, tylko że tutaj zamieniliśmy dwa, a tutaj zamieniamy ze sobą trzy. No i teraz układamy trzy pozostałe i ułożona kostka. I właśnie dzięki tym podstawowym trikom można ułożyć, prawda, każdą kostkę i jest to dość łatwe. Tak naprawdę każdy powinien potrafić to zrobić po odpowiednim treningu. Na początku oczywiście to zapamiętanie to będzie trochę trwa. Dla mnie na przykład trwało 15 minut. Złożenie wyszło może około 20 minut. Ale po iluś tam razach to wszystko staje się łatwe, zapamiętujemy szybciej, układamy szybciej i nasze czasy mogą dojść nawet właśnie do 30 sekund. Oczywiście z zapamiętaniem.
No, także dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli Wam się podobał, piszcie w komentarzach, subskrybujcie, polubcie, dajcie do ulubionych. Ja jestem Prażek i dziękuję za uwagę.